Patrzę, Keira, mój pies, ona ma 4 lata, jak wiecie. Patrzcie, jak ona jest szczupła. Zostań, Keira. No jest chudziutki pies jest. Cały czas biega, no bo tutaj kawałek działki jest, ma gdzie biegać. Z drugiej strony jest podobnie. Przychodzę ten. Cały czas gdzieś wychodzę. Dostaję raz dziennie. Powiem, to jest, o, patrzcie, co się dzieje. Ej, ej, spokój, spokój. To jest kilogram. Kilogram, taka przyjemność, 90% wartość mięsa. Pies uwielbia. Tak zwane batony dla psiaków. No. No to pokazywałem jak ten. Że pies jest szczupły, wszyscy mówią ten, że chodzą te psy. No, Keira, wejdź na chwilę, zostań. Psy chodzą takie spasione, to są te wszystkie psy, co w domu siedzą. Zero ruchu. Patrzcie tutaj. Zaraz bateria mi ten, bo już mi mruga, jeszcze zostało 10%. A pies zajada się tym, jest bardzo aktywny, dużo biega. Teraz ją zamykam, jak mówię, na noc jest zamykana, żeby nie hałasować. Cały dzień była dzisiaj na podwórku, cały dzień biegała. Nie ma problemu z karmieniem, je wszystko. Znaczy je, no, pochłania. Patrzcie, kilogram. Tutaj przed chwilą mi kilogram mięsa dałem. Teraz powoli, spokojnie, bo się nabawisz jakichś wrzodów żołądka. Nie wiem, bardziej przypadło do gustu. Te batony. Zajada się, woda pije. Zwłaszcza, że woda w kałuży jej lepiej smakuje niż tego, niż jedzenie. Nic, dobra, lecę, będę się meldował później. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, życzę miłego wieczoru. Do zobaczenia, hej!